Serdecznie się z Państwem witam. Jestem przy ulu numer 9. 7 październik 2024 rok. Przeglądam następną rodzinę. Za zatworem jest pusto. Brak jakichkolwiek oznak życia w tym ulu. Zobaczymy, ile w gnieździe tych pszczół jest. Szybko obrócić ramkami. O! No, niestety i w tej rodzinie pszczelej poczułem zapach jadu pszczelego. Zatwór mocno zakitowany. Ani go nie mogę podjąć, a pszczoły tak się wkurzyły, że aż się schowały przed ulem. Nie chcą mi towarzyszyć, patrzeć na mnie. No, jako pierwsza ramka, tylko ostatnia ramka, bo zawsze gniazdo od tyłu rozbieram. Ładnie się prezentuje. Tu też ramka wypełniona. Podejrzewuję, że tu będzie ok z tą rodziną. Zobaczymy, co tu słychać. No tak, ramki przygotowane, komórki puste na uwiązanie kłębu. Także dość poprawnie ta rodzina będzie wchodziła w zimę. No i jeszcze będzie szła całym ulem do góry. Do mojej pasiece jest niespotykane, bo przeważnie obsiadały mi. Także tą ramkę możemy im zmienić. A bardziej pusto, dać bliżej wylotka.
Także w piękny sposób rodzina przygotowała gniazdo, zapasy, pokarm do zimy, podziwiać. I ona nie siedzi za zatworami, ona sobie już siedzi na ramkach. Proszę Państwa, tu wszystko ma zawoskowane na krótką komórkę, także szałowa dziewczyna. I pszczoły się nie rozłażą. Dość szybko mi ten wgląd do tej rodziny poszedł. A wiadomo, czas to pieniądz. No niestety paru rodzinom muszę jeszcze dołożyć. O kurwa. O, weszła. Nie chce mi się iść za piłką, żeby to docinać. No i ta rodzina gotowa do zimy. Bez czerwiu. Dość dobrze zakarmiona. Nie wylega, nie rozchodzi się. Och, niech sobie zimuje. Także jestem zachwycony z tej rodziny, z jej poprawności. Serdecznie się z Państwem